Punkt następny. Zaopiniowanie projektu uchwał w sprawie statutu gminy Kędzierzyn-Koźle. Statut gminy został przeanalizowany kilkakrotnie na posiedzeniu Komisji Prawnej. <clears throat> Proszę bardzo, czy są uwagi do sformułowań, czy może są pytania? Jest tak. Nie, Wojtek, Wojtek, siedemnastkę ma? Tak, dobrze.
Znaczy, ja, ja generalnie rzecz biorąc nie mam żadnych uwag do, do statutu.
Bardzo proszę, pan.
Trzeba sobie powiedzieć szczerze, że on został tak dosyć solidnie przepracowany, i, ale większość takich zmian no, no nie, nie budzi chyba kontrowersji, w każdym razie moich nie budzi kontrowersji. Ja mam tylko takie pytanie dotyczące paragrafu dwadzieścia trzy związanych z trybem pracy, z rozdziałem czwartym z trybem pracy Rady, bo rozumiem, że jest zapis mówiący o tym, że na siedem dni przed terminem sesji radni są poinformowani i dobrze, i taki zapis jest pozostałością wcześniej. Zresztą te zmiany w statucie nie są globalne, one w większości miały miejsce, tak samo były zapisane. Ale nie ma informacji żadnej dotyczącej, a w każdym razie ja jej nie znalazłem, dotyczącej przedstawienia materiałów na komisję Rady. Bo sądzę, że to też jest ważne, żebyśmy mieli to zapisane, że jakiś termin określany, określa statut, w którym otrzymujemy materiały, bo do tych komisji trzeba się przygotowywać i mamy często też taką sytuację i na komisjach, już nie mówię o sesjach, kiedy dostajemy z, w dniu komisji, a nawet w trakcie jej trwania materiały, z którymi się nie możemy zapoznać i praktycznie nic nie można z tym zrobić, no bo No bo właściwie statut tego ani nie reguluje, ani nie daje żadnych innych możliwości. Ja nie wnioskuję w tej chwili o dokładną zmianę. Jak, jak Państwo mnie przekonacie albo inaczej przedstawicie pewne możliwości, to, no to nie ma o czym dyskutować. Natomiast jeżeli okaże się, że, że no nie widzicie możliwości wprowadzenia takiego zapisu, to wtedy będę wnioskował już na sesji Rady o wprowadzenie odpowiedniego punktu.
Czternasta strona na górze.
No chyba że ja nie znalazłem czegoś. No.
Na górze czternasta strona. Proszę Państwa, w tej chwili, w tej chwili w naszym statucie nie ma obowiązku przestrzegania siedmiu dni. Staramy się przestrzegać, ale w następnym jest, na stronie czternastej, na samej górze.
No to proszę, to dlatego o, widzicie Państwo, tak żeście mnie przekonali. Tak, jest, nie, nie doczytałem tego.
No,
Przepraszam.
To była...
No, uwaga była bardzo zasadna, także gdyby, gdyby nie było.
Nie, nie było to. Ale, ale jest zapisana, więc dobrze.
Jest, jest. Dobrze. Czy są jeszcze jakieś inne? Pan Tadeusz, nie, to tu jest tutaj, pan Marek. Macie poprzestawiane i stąd ja tak.
No ja mam pytanie, nie umiem tego teraz odnaleźć, bo mam inny, w innym statucie sobie zaznaczyłem, bo mam dwie wersje, znaczy dwa te same statuty, ale w domu pozostawiłem zaznaczony ten egzemplarz. Jest tam zapis, że do tej pory było, że wszystkie materiały i problemowe jakieś kwestie przychodziły przez biuro Rady Miasta, a w tym momencie w tym statucie jest zapis, że cały program przechodzi przez pana prezydenta. I mówię, no tylko chciałem się zapytać, co było powodem, że, że już nie będzie przechodziło przez biuro Rady Miasta, tylko przez yy, pana prezydenta.
Jak cały program?
Znaczy, że pełną obsługę prawną, znaczy prawną, pewną obsługę przyjmowało do tej pory było przez Biuro Rady Miasta, że Biuro Rady Miasta rozsyłało materiały, zbierało je i rozsyłało wśród radnych. A teraz w tym zapisie tego nie ma, jest tylko mowa, że to pan prezydent.
Tak samo było.
Dobrze, panie kierowniku, gdzieś tam...
Tak. Proszę bardzo wyjaśnić to.
Tak, tak. Panie Przewodniczący, jeżeli Pan pozwoli, Wysoka Komisja już na posiedzeniu Komisji Prawno-Administracyjnej to pytanie padło i nie jest to przypadek. Rzeczywiście w dotychczas obowiązującym statucie taki zapis istnieje. Wskazuje statut, iż komórką organizacyjną, która obsługuje Radę, jest Biuro Rady Miasta. W ocenie autorów nowego projektu statutu jest to błąd. Jest to zapis, no, który wcześniej widocznie nie był no, restrykcyjnie przestrzegany przez nadzór ze strony wojewody. Natomiast zgodnie z zasadami techniki prawodawczej i w ogóle zasadami podziału kompetencji między organami gminy nie może Rada Gminy ingerować w kompetencje ustawowe, kompetencje prezydenta miasta, ponieważ pan prezydent decyduje o tym, jak, jaka komórka, jak nazywająca się będzie obsługiwała Radę Miasta, w związku z czym pozostawia się zapis w brzmieniu proponowanym przez nas. Prezydent miasta jako organ, rzecz jasna, nie osobiście pan prezydent, natomiast prezydent miasta organizuje obsługę techniczną Rady i czy to będzie komórka organizacyjna, która się będzie nazywała Biuro Rady, czy Wydział Organizacyjny, czy jakikolwiek inny wydział, czy też samodzielne stanowisko, jest to wyłączna kompetencja prezydenta i Rada nie może wkraczać w, w te kompetencje, decydując o nazwie komórki organizacyjnej w statucie. Dziękuję.
Dziękuję. Czy jeszcze jakieś pytania? Czy Proszę pan, proszę bardzo.
Jeszcze chciałbym tu poprosić przewodniczącego Komisji Prawno-Administracyjnej, korzystając z okazji pana kierownika, żeby tak pokrótce opowiedział, co tu zostało zmienione, bo przyznam szczerze, tak obserwując jeden statut i drugi równo na bieżąco, to trochę zajmuje, a jeszcze do jednego chciałbym się odnieść, czy tu zostały, nie, chyba nie zostały zmienione odnośnie ilość osób w komisji problemowej, bo mamy cały czas te widełki nałożone między pięć a dziewięć chyba w niektórych i to jest bez sensu, bo każdy powinien być w komisjach ilu, ilu chce, a nie żeby się ograniczać. No miało to być zdjęte, pamiętam rok temu o tym się rozmawiało, żeby puścić, ale chyba to, to tak zostało dalej, tak?
Nie. Tak, ja myślę, że nie przewodniczący komisji.
No nie wiem, który to jest który, to ja już się pogubiłem. To czekaj, no mam dwa jakieś, mam taki.
Proszę bardzo.
Kolego, kolega z klubu zaproponował paragraf szesnasty punkt pierwszy. Warunkiem utworzenia klubu jest pisemne zadeklarowanie udziału w nim przez co najmniej czte, trzech radnych. Było czterech, w tej chwili jest trzech.
Jest trzech, no to zauważyłem, tak.
To zmieniliśmy. Zmieniliśmy,
Wiesz, który jest który, to już...
to znaczy zaproponowaliśmy takie zmiany. To był, to był paragraf bodajże, już mówię, pięćdziesiąty czwarty i yy, sześćdziesiąty Komisji Rewizyjnej.
Tak?
Aha, doty, dotyczyło to tak. Sprawozdanie z działalności Komisji Dora-, Doraźnej Rady. Przewodniczący Komisji Doraźnej przedstawia Radzie w terminie określonym w uchwale Rady, o której mowa w ustępie pierwszym. Ten punkt był w paragrafie sześćdziesiątym, yy, którym? sześćdziesiątym, tak. I on został przeniesiony do paragrafu pięćdziesiątego czwartego, a paragraf sześćdziesiąty został zlikwidowany. Chodziło o sprawozdania komisji, z działalności komisji.
Które zawsze są referowane na początku roku, a był to zapis martwy.
Aha, i to, a jeszcze
Więc i cały szereg tego typu.
To, to zostało zmienione na Komisji Prawno-Administracyjnej.
I plus aktualizacja ustawy, tak, prawna, tak, dostosowanie.
Dostosowanie. Tak. Panie kierowniku, niech pan kilka zdań. Tak, oczywiście.
Tak, tak.
Nowych brzmień zaproponowanych przepisów statutu miała charakter stricte redakcyjny, natomiast z tych takich poważniejszych, no to oczywiście przede wszystkim zmiany brzmienia zadań niektórych komisji. To był wniosek Komisji Strategii Promocji Miasta. Chodziło głównie o to, żeby rozszerzyć zakres zadań tejże komisji. Przy okazji również na wniosek członków Komisji Prawno-Administracyjnej zostało zmienione brzmienie zadań Komisji Prawno-Administracyjnej. Zresztą na ostatnim posiedzeniu również została wniesiona, już może poza protokołem, ale pewna sugestia o charakterze redakcyjnym i jeżeli ona zostanie, jak sądzę, wprowadzona już na sesji, na sesji w przyszłym miesiącu, kiedy statut będzie omawiany, wtedy rzeczywiście również ten, ta poprawka redakcyjna zostanie wprowadzona. Ponadto, co, co istotne, Rada Miasta od no, co najmniej dwóch lat posługuje się pomocniczo systemem, elektronicznym systemem rejestracji aktów głosowania. Posługuje się pomocniczo, jak podkreślam, do statutu, do projektu nowego statutu wprowadzone zostały odpowiednie regulacje nadające elektronicznemu głosowaniu rangę oficjalnej metody zbierania głosów, ustalania wyników głosowania. To jest istotna kwestia, bo no, można się już opierać tylko i wyłącznie na wynikach elektronicznego głosowania, a nie tylko traktować tę metodę pomocniczą. Ponadto no, tu dokonano pewnego, pewnego, pewnej propozycji urealnienia, urealnienia terminów odpowiadania na interpelacje. W dotychczasowym statucie była mowa o dwudziestu jeden dniach. Ten termin, aczkolwiek no, może z pewnych względów korzystny dla zadających pytania i składających interpelacje, powodował czasami no, zbędną zwłokę w odpowiadaniu na tę interpelację. Pan prezydent zaproponował w brzmieniu projektu no, bardziej realny termin trzydziestu dni i radni dotychczas opiniujący ten projekt nie kwestionowali takiej propozycji. Zostały zmienione zasady, a w każdym razie troszeczkę inaczej sformułowane zasady dostępu i korzystania przez obywateli z dokumentów wynikających z wykonywania zadań publicznych gminy. To jest pewnego rodzaju no, wymóg wynikający z przepisów ustawy o samorządzie gminnym, aczkolwiek wiemy, że ustawa o dostępie do informacji publicznej bardzo szczegółowo reguluje zasady dostępu do dokumentów, niemniej przepis nakładający obowiązek uregulowania w statucie tych zasad dostępu dalej obowiązuje, a zatem no, brzmienie paragrafu siedemdziesiąt osiem siedemdziesiąt dziewięć, który do tych kwestii się odnoszą, zostało dostosowane do faktu, iż no, istnieje bardzo szczegółowa regulacja ustawowa i tak naprawdę jest to tylko pewnego rodzaju ogólne odniesienie do istniejącego stanu prawnego.
No i zostały propozycje zmienione, zaproponowane, zmienione propozycje dotyczące trybu pracy organów gminy, a także komisji Rady, wynikające z doświadczeń, z pewnych doświadczeń praktycznych w, w zakresie na przykład prowadzenia obrad przez zastępców przewodniczących komisji podczas nieobecności przewodniczących komisji lub tudzież zwoływania tychże komisji przez osoby zastępujące przewodniczących komisji. Tak pokrótce główne idee, główne cele zmian projektowanych, zmian w statucie, a właściwie uchwalenia nowego brzmienia, który, które w dużej mierze posiłkuje się poprzednim brzmieniem statutu, ale jednak no, jest całkowicie nową jakością. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę bardzo, to był głos dwudziestka. Kto jest dwudziestką? Pan, pan Marek.
Jeszcze tylko tak to dopowiem na sam koniec do tych właśnie zmian, że Biuro Rady Miasta nie obsługuje tego. Może pan kierownik mi nie odpowie, ale tak z uśmiechem, czy przygotowujemy się do likwidacji działu Biuro Rady Miasta? Że pan mówił, że może to przejąć nawet Wydział Organizacyjny? No ale to... Ja wiem, no uśmiecham się, tylko i się pytam.
Jakiekolwiek, nie wiem, jakiekolwiek proroctwo czy, czy zapowiedź. Nie, nie. To ta moja czy forma odpowiedzi nie ma żadnego związku z jakimikolwiek planami.
Wypowiedź.
Po prostu unikamy we wszystkich aktach niewydawanych przez prezydenta miasta, we wszystkich projektach aktów wydawanych przez Radę Miasta, i to Państwo zauważyli zapewne, takich regulacji, które by stanowiły ingerencję innego organu gminy, jakim jest Rada Miasta, w kompetencje prezydenta. A przypomnę, że z, z artykułu trzydziestego trzeciego ustawy o samorządzie gminnym wynika wyłączna kompetencja prezydenta miasta do nadawania regulaminu organizacyjnego Urzędu Miasta, a w tym no, ustalania struktury, nazwy poszczególnych komórek. Tyle tylko mogę powiedzieć.
Tak. Dziękuję. Proszę Państwa, nigdy Biuro Rady Miasta nie było niezależne od prezydenta w formie, no, bo realizuje określone urzędnicze prace. I, i tylko o to i dalej to będzie. No, mam nadzieję, że prezydent nie zechce włączać nam w struktury jakiejś tam innej komórki, bo jest to jednak specyfika. No. Niezbadane są wyroki opatrzności, to jest prawda. Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze ma uwagi? Nie ma. Proszę bardzo, kto jest za pozytywnym zaopiniowaniem projektu uchwały w sprawie statutu gminy Kędzierzyn-Koźle? Dziękuję bardzo. Jednogłośnie dziękuję. Przystępujemy.